Co jeśli masz najlepszy produkt na świecie, ale trafia on do niewłaściwych odbiorców? To tak jakby napisać bestsellerowy kryminał, który leży w dziale bajek dla dzieci. Dowiedz się, jak uniknąć tego typu sytuacji, tego typu nietrafionych sytuacji dzięki optymalizacji feedu produktowego. Cześć, cześć, z tej strony Patryk z Artystów Reklamy i w tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób skonfigurować, zoptymalizować feed produktowy, tak żeby Twoje produkty nie zginęły w tłumie i trafiały do właściwych odbiorców. Poprawnie skonfigurowany feed produktowy ma nieocenioną wartość. To, że zawiera precyzyjne, dokładne informacje, które opisują konkretnie, co to jest za produkt, ale tak konkretnie powiedzmy do bólu. Nie wystarczy powiedzieć, że mamy, nie wiem, iPhone'a w kolorze czarnym, tylko trzeba napisać, że to jest iPhone, jaki to jest model, ile ma pamięci, jaki to jest kolor i generalnie opisać wszystkie konkrety, które możemy podać o tym konkretnym produkcie, podać maksymalną kompletność informacji, uzupełnić w zasadzie wszystkie rubryki, tyle rubryk, ile się da, po to, aby ten feed produktowy był pełny, zawierał kompletne, pełne informacje, bo dzięki temu mamy zwiększoną widoczność, a nasze reklamy są lepsze, są lepiej dopasowane do odbiorców, dlatego że odpowiadają bardziej konkretnie na potrzeby tych odbiorców. Jak ktoś pisze, że chce, no, chociaż tego iPhone'a w kolorze czarnym z pamięcią powiedzmy 256 giga, to Google zaciągnie z feedu produktowego dokładnie ten produkt i wyświetli go w reklamie. Analogicznie będzie to działać na Facebooku. Dobrze opisane produkty też dzięki odpowiedniej optymalizacji feedu produktowego będą lepiej targetowane do odbiorców, którzy są mocno zainteresowani tymi konkretnymi produktami. Jak bardzo poprawienie feedu produktowego może wpłynąć na Twoje wyniki? Przygotowując się do tego materiału, przeglądając konta klientów, konta Merchant Center, które mamy skonfigurowane, feedy produktowe i też różnego rodzaju case studies, natrafiłem na przykład case study, gdzie poprawienie feedu produktowego połączonego z kilkoma mądrymi decyzjami w Google sprawiło, że ROAS konkretnego sklepu internetowego wzrósł trzykrotnie. Tak więc kilka, w pewien sposób można by powiedzieć, drobiazgów poprawiło ten wynik o 300%. Jak do tego doszli? Przede wszystkim rozbili warianty produktów, czyli każdy wariant wyświetlał się jako osobny produkt, dzięki czemu jak ktoś szukał przykładowo iPhone'a czarnego, to wyświetlał się czarny, jak ktoś szukał w kolorze białym, to biały, srebrny to srebrny i tak dalej. Dodali też numer GTIN do każdego produktu, ale też oczywiście ulepszyli nagłówki produktów tak, żeby były bardziej konkretne. Jak to robić, jeszcze sobie za chwilę porozmawiamy.
Ale co ważne i czego w ogóle w wielu feedach brakuje, sklep dodał odpowiednie etykiety, które umożliwiły lepszą segmentację produktów i podzielenie tych wszystkich produktów na konkretne grupy. To też sobie zaraz rozbijemy, bo na to też mam kilka pomysłów, jak to sensownie zrobić i podzielić. No i oczywiście odpowiednio optymalizowali kampanię w tym case study. Skupili się na produktach wysokomarżowych, na tych, które są bestsellerami, na tych, które są po prostu najlepsze do promowania, a jednocześnie wycinali z oferty te produkty, które się nie sprzedają albo po prostu proces sprzedażowy jest utrudniony. Tak więc mam nadzieję, że taki krótki wstęp zachęcił Cię do tego, żeby obejrzeć ten materiał do końca. Daj znać też w komentarzu, czy aktualnie prowadzisz jakieś kampanie produktowe na Facebooku, Google'u czy gdziekolwiek indziej, a już lecimy dalej z tematem. Przejdźmy do tego, jak skutecznie optymalizować feed produktowy. I tak naprawdę, żeby zoptymalizować feed produktowy, musimy zrobić krok wstecz i przyjrzeć się karcie produktu i temu, jak dany produkt jest opisany. Idąc od góry do dołu, pierwsze, co zobaczymy na w zasadzie każdej karcie produktowej, to tytuł tego produktu, to jak ten produkt się nazywa. I tutaj należy używać unikalnych atrybutów tego produktu, takich jak marka, model, rozmiar, kolor, wszystkie elementy, które pomogą odróżnić ten produkt od innych produktów konkurencji albo ten produkt od innych komplementarnych, podobnych produktów, które użytkownik mógłby wyszukiwać. Ważne jest to, aby unikać zbyt wielu przymiotników. Przymiotniki w stylu niesamowite, wspaniały produkt, najlepszy, jedyny w swoim rodzaju, to są rzeczy, które w żaden sposób tego produktu nie wyróżniają, bo nie są konkretną fizyczną cechą tego produktu. A użytkownicy najczęściej szukając w Google będą szukać właśnie tych, rozróżniać te produkty, podając różnego rodzaju cechy fizyczne. Dlatego na przykład zamiast opisywać produkt buty trekkingowe, lepiej ten produkt nazwać buty trekkingowe męskie Salomon X Ultra 4 GTX. No tak precyzyjnie, jak to jest tylko możliwe. Schodząc niżej na karcie produktu, ale jeszcze nie skupiając się na zdjęciu, o tym za chwilę, będziemy mieli opis. Opis produktu powinien zawierać słowa kluczowe, ale w taki maksymalnie naturalny sposób wkomponowane w cały tekst, czyli no nie wpychajmy tych słów w bezokolicznikach, jak leci, jak nam się tutaj spodobało. Warto dodać wszystkie informacje, które mogą przekonać tego klienta do zakupu. Informacje o gwarancji, polityce zwrotów, Wszystkie rzeczy, które mogą wpłynąć na to, że klient będzie miał większe zaufanie do nas. Warto też wykorzystywać różnego rodzaju listy punktowe i te najważniejsze korzyści na przykład przedstawić na samym początku, potem powiedzmy pokazać opis i potem znowu rozwinąć jeszcze kolejne informacje. Warto też skupiać się na konkretnych zaletach tego produktu. No idąc tym naszym przykładem z butami trekkingowymi, myślę, że na przykład wprost można by było w tekście produktów wspomnieć o wodoodporności, o tym, że buty są lekkie, że są wygodne, że dobrze oddychają i stopa się nie poci w trakcie długiego wysiłku, że są idealne na górskie szlaki, trekkingi, piesze wycieczki, czyli też od razu podajemy jakieś zastosowanie takiego produktu w praktyce. Ta warstwa tekstowa produktu, którą już mamy za sobą, ona będzie zaciągana oczywiście do feedu produktowego. I nie ma co ukrywać, w feedzie produktowym no, najważniejszy z perspektywy algorytmów, no, czy to Google'a, czy powiedzmy Facebooka, będzie ten tytuł produktu, on będzie najczęściej też w reklamie wyświetlany. Opisy są dodatkowe, ale też warto się na nich skupić i wspominałem o nich tak szeroko, dlatego że jak już ściągniemy tego użytkownika na stronę, no to hej, coś tego użytkownika musi przekonać, żeby kupił właśnie ten produkt u Ciebie. Tak więc na tych opisach także trzeba się skupić. Natomiast będąc dalej na karcie produktu, będziemy mieli też zdjęcie. I z perspektywy systemu reklamowego, na przykład Google'a, te obrazy, zdjęcie produktu powinno być na białym tle. I tu też jest pewna ciekawostka, bo przeglądając i wyszukując różne rzeczy w Google, na pewno zobaczysz produkty, które na białym tle nie są i są powiedzmy w takim jakimś lifestyle'owym czy jakimkolwiek innym otoczeniu. Natomiast no, oficjalne wytyczne są takie, żeby to było jednak białe tło. Ale co ważne, nawet jeśli główne zdjęcie produktu jest na białym tle, no to pamiętając o tym, że użytkownik będzie podejmował decyzję na podstawie całej karty produktu, czyli dopiero po kliknięciu w reklamę i wejściu na naszą stronę internetową, to warto zadbać, żeby to drugie, trzecie, piąte zdjęcie było już takim zdjęciem też lifestyle'owym, przedstawiającym ten produkt gdzieś w użyciu, takim zdjęciu, które pokazując realne zastosowanie, zaangażuje klientów i pokaże, jak z tego produktu można korzystać. Z takich kwestii technicznych dotyczących obrazka, grafiki produktu, zaleca się, aby ten miał 1200 na 1200 pikseli. Dobrą praktyką jest także stosowanie odpowiednich etykiet, czyli custom labels. Etykiet, które Pomogą nam cały feed produktowy uporządkować według pewnych parametrów, które my z góry narzucamy. Co to mogą być za parametry? Na przykład możemy dodawać etykiety pewnym produktom sezonowym, tym produktom, które akurat mają nową dostawę, tym, które są bestsellerami, ale też z drugiej strony produktami zombie, które ciągną sprzedaż w dół i nie generują wartości sprzedażowej, produkty, które są z jakichś limitowanych edycji, produkty, które są na promocji i mają jakieś swoje dedykowane oferty rabatowe. Dlaczego? Dlaczego w ogóle takie etykiety stosować? No, te etykiety pomagają nam jako reklamodawcom, agencjom, czy Tobie pomogą jako osobie, która tę reklamę ustawia, do tego, żeby odpowiednio filtrować po tych etykietach i wybierać na przykład produkty wysokomarżowe do odpowiedniej kampanii w Google czy na Facebooku, żeby skupiać się tylko na tych produktach, na których w tej chwili chcesz. Jeśli z jakiegoś powodu w Twojej branży ważne jest to, żeby cały czas promować nowe kolekcje, co zakładam w branży e-commerce odzieżowej na przykład może być istotne, że mamy nową kolekcję, chcemy ją pokazać, no to dodaj te etykiety do swoich produktów i ustaw kampanię z tą konkretną etykietą, promując szeroko te produkty. To analogicznie można skupić się na kampaniach z bestsellerami albo w drugą stronę ze wszystkich kampanii usunąć produkty zombie, czyli te, które generują straty, mają niską marżę i są głównie przyczyną niskich konwersji, niskich wartości konwersji i generują puste kliknięcia. Następną dobrą praktyką jest kliknięcie w opis, w pierwszy link i wysłanie do nas zapytania o współpracę. Dobre praktyki omówiliśmy, więc przejdźmy do tego, czego nie robić i jakie są najczęstsze błędy, które my widzimy w feedach produktowych. No i pierwszym tym błędem jest brakujący lub niepoprawnie wpisany GTIN. To jest numer, który powinniśmy podawać, unikalny numer produktu i brak tego numeru może prowadzić do niższej widoczności produktu w reklamach google'owych, ponieważ algorytm traktuje taki produkt jako po prostu mniej wiarygodny. Tak więc tutaj rozwiązanie jest bardzo proste. Przejrzyj swoje produkty, jakie masz na sklepie, dodaj do nich numery GTIN, o ile oczywiście jest to możliwe. Coraz mniejszym problemem, ale wciąż problemem są różnice pomiędzy tym, co mamy w feedzie produktowym, a tym, co jest na stronie, na sklepie. Różnice w cenach, dostępnościach, opisach między feedem, czy tam w tytułach produktów mogą prowadzić do pewnych niejasności, a w niektórych wypadkach nawet do odrzucenia kampanii, no bo na przykład dostępność produktu jest bardzo istotna. Nie możemy wyświetlać reklam produktów, których nie posiadamy na stanie. Tak więc trzeba zadbać o to, aby ustawić regularną aktualizację feedu, zarówno po stronie sklepu internetowego, aby ten feed odświeżał się na przykład w jakichś porach nocnych, gdy sklep jest mniej obciążony, jak też i po stronie Google Merchant Center przy katalogu produktów na Facebooku, menadżerze sprzedaży, żeby ten feed też odświeżał się po tym, jak już odświeży się w sklepie internetowym. W praktyce mogłoby to wyglądać tak, że feed produktowy odświeżany jest na sklepie o pierwszej w nocy, a zaciąga się do Google Merchant Center czy katalogu na Facebooku o drugiej w nocy. Kolejny problem dotyczy kategorii produktów, ale tak naprawdę ten problem możemy rozbić na dwie części, bo w feedach produktowych mamy właśnie dwie kategorie produktów. Pierwsza kategoria to jest kategoria związana z drzewkiem kategorii, jaki mamy na stronie internetowej. Tutaj zazwyczaj problem jest taki, że to drzewko po pierwsze jest niedopasowane do tego, jak użytkownicy szukają naszych produktów. To może być problemem czasami w branżach specjalistycznych, że my widzimy nasze produkty i kategoryzujemy je inaczej, niż szukają nasi odbiorcy, użytkownicy. Tych kategorii może być albo za dużo, albo za mało i jest potem pewna trudność w podziale tych produktów wewnątrz systemu reklamowego, żeby te reklamy w odpowiedni sposób ustawić. Chociaż szczerze mówiąc najczęściej jest tak, że są to zbyt ogólne kategorie, więc to jest, myślę, gorszy problem i większy problem niż zbyt, zbyt duże rozdrobnienie tych kategorii. Tak więc tutaj dobrze jest te kategorie produktów, to drzewko produktowe tworzyć w oparciu też o na przykład Keyword Planner, gdzie zobaczymy, wpisując nazwy naszych produktów, zobaczymy, co wpisują użytkownicy w wyszukiwarkę, jakie hasła są wyszukiwane i to pomoże nam te drzewko kategorii zbudować bądź zaktualizować. Natomiast druga część dotycząca kategorii to jest Google Product Categories, czyli kategorie produktów Google'a. No tu tłumaczenie jest 1 do 1, zero zaskoczenia. I w gruncie chodzi o to, że Google ma całą listę, tam jest kilka tysięcy pozycji, kategorii dotyczące wszystkich produktów i przypisanie naszych produktów do tych Google Product Categories pomaga Google'owi zrozumieć, co to jest za produkt, z jakiej gałęzi gospodarki, z jakiego segmentu rynku jest ten produkt. Wobec tego też Google, rozumiejąc ten cały kontekst, lepiej będzie dopasowywać wyświetlanie naszej reklamy do użytkowników, którzy szukają tych wybranych produktów. Ale co ciekawe, inne systemy reklamowe także często uwzględniają ten parametr w swoich feedach produktowych i też na tym parametrze bazują, jest to dla nich dodatkowa wartość.
Dzięki za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że pomoże Ci on zoptymalizować Twoją kartę produktu, Twój feed produktowy i reklamy będziesz mieć dzięki temu skuteczniejsze i lepiej dopasowane do odbiorców. Tradycyjnie zostaw lajka, łapkę w górę, czy jakąkolwiek pozytywną reakcję na jakiejkolwiek platformie tego, na której to oglądasz lub odsłuchujesz, oceń ten program, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, wszystkie te elementy, które są ważne i interaktywne dla platformy. Kliknij, podbije to zasięgi, ja będę mógł nagrywać kolejne materiały, ty będziesz mógł ich słuchać i się dalej uczyć. No, rozgadałem się. Dzięki za oglądanie, wszystkiego dobrego, cześć.
Jaki dumny z siebie siedzi. Kurwa. Co za chłopiec. Ale, bo tu wymieniałeś różne problemy, nie?
Tak.
No to problemem jest też to, jak ktoś nie kliknie w link w opisie.
Mogę to dodać. Pamiętajcie też, że dużym problemem jest to, że ktoś nie kliknie w link w opisie i nie wyśle do nas zapytania.
No właśnie, no.
Do widzenia.